No, idzie sobie ktoś koło tego słupa, robi się napięcie krokowe i pana
No właśnie. To się chciałem spytać.
To już tak.
szlak trafia, bo jest blisko głowicy. Przepraszam za takie wyrażenie.
Nie, już mówię w ten sposób. Oczywiście napięcie krokowe nas tutaj nie dotyczy, ponieważ ludzie mają, no chyba żeby szedł z rowerem, to wtedy jest szansa. Natomiast działa to nie inaczej niż zwykła latarnia, która stoi nam na drodze, przy drodze i w nią może uderzyć piorun. Każda latarnia powinna mieć uziemienie w postaci bednarki albo takiego płaskownika i tam my dodatkowo oczywiście są przewidziane takie trzy szpilki dwumetrowe do ziemi, żeby ten
Do ziemi.
piorunowy odprowadzić. Oczywiście po wyładowaniu, jeżeli jest podejrzenie albo no, przypuszczenie, że głowica odebrała wyładowanie, należy te uziomy zmierzyć, żeby następne, które przyjdzie za jakiś tam czas, było prawidłowo odprowadzone. Natomiast jeżeli nie ma, no tam są trzy przewidziane te szpilki, więc nie powinno nam się tam nic zdarzyć w sensie zeszklenia tego piasku, który jest w ziemi. Nie działa to zupełnie inaczej niż jakakolwiek budowla stojąca w pasie drogowym, jak słup, czy znak drogowy, czy <clears throat> jakakolwiek inna budowla.
Czy ta głowica może ileś po prostu razy odebrać te wyładowania
Nie.
Nie, raz.
atmosferyczne?
To mówić.
Głowica generalnie jest dożywotnia, jej się nic nie dzieje, ponieważ ona tak naprawdę ma za zadanie otworzyć kanał wyładowczy dla pioruna i odprowadzić jego ładunek.
Się nie pytałem.
W czasie burzy, jeżeli schodzi traser, to głowica, wystrzeliwując tymi ładunkami, tak naprawdę tworzy kanał wyładowczy. Ile razy popłynie ładunek tym kanałem, to jest zależne od wielkości tej chmury i wielkości tego ładunku. Może być to raz, dwa albo trzy razy, a może być nawet 30 razy popłynie ładunek z chmury do ziemi przez ten kanał. To nie jest tak, że głowica na przykład nie zdąży się naładować albo coś się stanie. Absolutnie tak nie jest. Jest otwierany kanał, podłącza się chmura i cały ładunek, dopóki jest w chmurze, będzie spływał po tym kanale wyładowczym.
To ja mam jeszcze kolejne pytanie, jeśli o to chodzi. Kwestia, no, jest ustawiony taka głowica, no mówię, gdzieś w okolicy, że jest to w pasie drogowym, czyli jest koło jakiegoś budynku, będzie blisko.
Tak. Tak. Tak.
Jak zachowuje się indukowane napięcie, mówię, przez pole magnetyczne i tego typu rzeczy do urządzeń, które są w tym budynku i w koło, bo wiadomo, że czasami nie samo wyładowanie robi problem, tylko właśnie te wszelkie prądy, które się indukują z tego i jak to się zachowa, czy nie będzie tego, że...
Mówię. Już mówię. Już mówię. Podam na przykładzie naszej gminy, to państwa gminy. Jeżeli byłoby wyładowanie w państwa instalację odgromową, prąd piorunowy będzie płynął po wszystkich uzwojeniach, jakie tutaj macie. Praw Kirchhoffa się nie zmieni, ileś ładunku podanego do węzła, czyli przyłożone do naszej instalacji, musi się rozpłynąć przez wszystkie węzły, czyli przez wszystkie połączenia elektryczne u państwa. Płynie to i w każdym zwodzie płynący prąd powoduje powstawanie pola elektromagnetycznego, które może zaindukować się w państwa sieci elektrycznej, telewizyjnej, każdej, nawet CO, bo dla prądu to jest przewodnik. W przypadku głowic mamy taką zaletę, że odsuwamy się z tym prądem piorunowym od budynku. Oczywiście pole elektromagnetyczne maleje z kwadratem odległości, bo to jest Henry na metr kwadrat. Każdy metr, w którym odsunęliśmy się od tego budynku, to jest o kwadrat mniejsze oddziaływanie tego ładunku płynącego do ziemi. Jeżeli się odsuniemy od naszego budynku z tą głowicą o 10 czy 20 metrów, bo tam będzie słup, to mamy 20 kwadratów mniejsze oddziaływanie pola elektromagnetycznego na urządzenia, przede wszystkim na urządzenia, które są niestety podatne na pole elektromagnetyczne w tym budynku. Jeżeli są instalacje montowane na budynku z kolei, to zwody uziemiające, czyli te dwa, które musimy odprowadzić ładunki, prowadzi się tak, żeby były jak najdalej od pomieszczeń, w których są te urządzenia. Wtedy każdy zyskany metr to kwadrat mniejsze oddziaływanie tego, co się może zaindukować w tych polach, albo ekranujemy doskonale pomieszczenia, czyli budujemy klatki stalowe w środku, tak jak robią to wielkie centra przetwarzania danych. Ja nie spotkałem się, żeby ktokolwiek na mniejszą skalę, to znaczy nie było wymiany danych hurtowych, budował klatki dla na przykład serwerowni czy central telefonicznych, czy jakieś sterowania, bo bardzo często gminy wykorzystują serwerownie do sterowania jakimiś tam fontannami albo jakąś iluminacją, albo coś w tym stylu. To ja się z tym jeszcze nie spotkałem. Natomiast zyskujemy tyle, że zabieramy ten prąd piorunowy od budynku. On idzie dalej.
To ja, można?
No.
Ja tak w kwestii finansowej, że tak powiem, no jestem przekonany, jeżeli by to miało dojść do tego, jestem przekonany, że firma przez 15 lat tych urządzeń by nie sprzedała, czyli jakaś negocjacja powinna być. No, 1/3, 1/5, nie wiem.
Ja powiem tak. <laughs> Mogę powiedzieć w ten sposób. Duża głowica jest to koszt około 50-55 tysięcy złotych. Państwa tu w tej kalkulacji średni koszt głowicy to jest 37 tysięcy.
Dłużej?
To ta średni w ogóle wszystkich, tych dużych jest ponad 100.
I kalkulacja wszystkich wychodzi średnio 37 tysięcy, więc jakby ten upust na tą liczbę jest już tu policzony, bo ja jej nie liczyłem cennikowo. Zresztą wiecie panowie, zupełnie inaczej się kalkuluje jedną budowę, jeden słup, jedno, a zupełnie inaczej, kiedy ja przyjeżdżam, nie mam kosztów dowozu, transportu, przyjeżdżam za jednym zamachem i buduję.
Tak jest. Kurs kosztuje taniej.
Średnio będzie się budowało 2-3 takie instalacje dziennie, jeżeli byśmy budowali.
A ta w promieniu 80 metrów, to wcześniej pan wspominał, 5 budynków, 12 tysięcy.
Mhm.
Jaki tam jest teraz byłby koszt?
To nad sypialnią sobie pan postawi, panie radny.
Panie Przewodniczący,
Ale to może źle działać.
zachowuj się pan normalnie.
Ale ja nie powiedziałem nazwiska, panie radny.
No.
Mała głowica, akurat Francuzi w tym roku na małe i te średnie 3,40 głowice troszeczkę podnieśli cenę. Ona kosztowała około 12 tysięcy złotych, 12 z kawałeczkiem. Państwo mają policzoną tutaj tą głowicę jeszcze taniej.
Nie coś Cicho.
Znaczy kwestia następnego pytania, czy jest w Polsce już jakieś miejscowości, które są w ten sposób chronione, czy jesteśmy ewenementem?
Nie, ja mogę pokazać slajdy. Jest już trochę instalacji w Polsce, z takich bardziej znanych w Polsce, bo w Europie to katedrę Notre Dame wszyscy znają, Most Londyński też pewnie wszyscy znają, one są chronione, Wersal jest chroniony, wjazd do tunelu pod kanałem La Manche. W Polsce głowicami są chronione na przykład fabryka Royal Canin, nie wiem, czy Państwo macie zwierzęta, to mogę nawet całe zdjęcie pokazać, tam jest ogromna fabryka i mają tylko trzy głowice, które chronią silosy, czyli tą część produkcyjną, biura i magazyny. Hale logistyczne firmy Prologis w Błoniach, Huta Szkła Wołomin pod Warszawą.
A niech pan ich nie przekonuje, bo oni już są przekonani, naprawdę.
Ale tak indywidualnie, gdzie są byliśmy zakładane?
Tak, no indywidualnie bardzo często wykorzystują to ludzie, którzy mają domy
Nie, no chcemy jechać i spytać, zobaczyć, jak to działa.
Czy gminy robią?
No co? Czy gminy zakładają takie coś?
Bo ja inne pytanie.
czy w gminy, no tak, no w samorządach to w Niepołomicach na przykład jest chroniona szkoła muzyczna
Samorządów, ile samorządów?
Nasza gmina jest priorytetem.
w taki sposób. Natomiast nie ma takiej koncepcji ochrony całej gminy. Są chronione obiekty na przykład gminne. Ale tak jak tutaj u Państwa nie ma.
Panie wójcie, szykuj pan pieniądze.
Mieszkańcy nasi.
Nie mam tyle. Dobrze.
Kredyt zaciągnij.
Dobrze, już.
Dobrze.
Proszę.
No to cóż, Szanowni Państwo, mając już taką szeroką wiedzę na ten temat, ja po prostu chciałbym złożyć wniosek, aby ta inwestycja mogła ruszyć i Pan tutaj jako wykonawca, oczywiście przy założeniu, że urząd podpisze stosowne umowy, mogła być ta inwestycja realizowana.
Tak, coś
Także składam taki wniosek o realizację tego zadania, zgodnie zresztą z wcześniejszym wnioskiem pisemnym.
Jak najszybciej.
Tak.
Na dziwę.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Kto jest za przyjęciem wniosku?
Czy chwileczkę jeszcze?
Nie, kto jest za, już nie zakrzyczę. Kto jest za?
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Proszę bardzo. Bo i zacząłem głosować, no to wtedy.
Można było przerwać. Znaczy ja tutaj bym jeszcze się wstrzymał z rozpoczynaniem tego procesu. Jak na razie mamy wiedzę tylko od przedstawiciela firmy, który ten produkt sprzedaje.
No już.
Uważam, że powinniśmy jeszcze spróbować zasięgnąć niezależnej opinii, bądź z jakiejś politechniki, czy poszukać, żeby nie mieć wiedzy tylko, no ja przepraszam bardzo, pan jest obecny,
Dobrze, rozumiem.
Nie, ale nie, ja powiem tak, wszelkie dokumenty, a
ale pan chce to sprzedać, prawda? My to rozumiemy, nie?
No zobaczymy, co jest.
tak naprawdę to rektyfikacja norm 17102 do normy PN 62305, czyli tej klasycznej drucianej, jest przyjęta przez CENELEC, czyli Europejski Komitet Normalizacyjny, i jakby od strony formalno-prawnej nie ma tutaj żadnych.
No nie chce pan zabezpieczenia ludzi, panie radny.
Nie chodzi o to.
Dobrze, panie przewodniczący, no ale co tak naprawdę będziemy chronić? Proszę mi powiedzieć.
Domy swoje.
Jeszcze mam drugą...
Żeby nie uderzyło, no bo my nie mamy, to powstało, panie wójcie, chyba pan nie był wtedy.
Całą gminę. Nie ma uziemienia.
My nie mamy odgromników. Na nowych projektach ma pan odgromników, ziemi na domu nie ma.
Panie Przewodniczący,
No nie mam, ale dobrze.
I nikt nie ma, no. Proszę.
mogę jeszcze dwa słowa w tym temacie?
Była mowa o, na początku była mowa o instytucjach
Nie, nie było pana, później był zmieniony wniosek.
Ale
publicznych, ja wiem.
Nie słyszę się.
Szanowni Państwo, to nie tylko będziemy chronić życie i
Zmieniliście to.
Nie ma jej.
zdrowie naszych obywateli, ale również mienie i to mienie nawet gminne. Bo ileż my inwestujemy pieniążków w te wszystkie urządzenia, prawda?
Tak jest.
Energii odnawialne, czyli solary, ogniwa fotowoltaiczne, inne rzeczy, które są na dachach, prawda?
Tak.
I dzięki takim systemom, które będą chronić te nasze budynki, w pewnym sensie chronią nasz kapitał, który
Automatycznie.
Dobrze, panie Artur, proszę mi podać przypadki, gdzie takie przypadki
zainwestowaliśmy.
Nie czytam, bo mnie głowa boli.
były, ile było zniszczeń.
No, ale dopiero mamy od roku te instalacje budowane, prawda? A sami widzimy, że jednak te wyładowania atmosferyczne coraz są bardziej...
Ale panie radny, dziękuję, bo to się przedłuża.
Ja nie skończyłem. Znaczy,
Panu również dziękuję. Wiem, że pan wyczerpująco. Decyzja została podjęta.
ale ja jeszcze chciałem... Proszę, panie przewodniczący, dlaczego pan blokuje?
Ale z tej strony... Nie, ja nie blokuję, no niech pan nie mówi, że pana blokuje, no.
Cały czas w tej... Cały czas
Zadanie
Czemu pan wcześniej się nie zgłosi? No jak jest już głosowanie, proszę, no niech pan mówi.
Jak wcześniej? Zgłosił się jeden, pan od razu głosuje, czasami się nie nadąży. Więc pierwsza rzecz to będzie taki mój jeden pierwszy wniosek. Odnośnie tego byśmy zasięgnęli opinii jeszcze z niezależnego źródła innego, niż tylko źródło, które jest zainteresowane sprzedaniem urządzeń. To nie jest moim zdaniem coś negatywnego.
Proszę pana.
To jest mój wniosek, zaraz pan go przegłosuje. I jeszcze odnośnie tego, co pan Bujarz powiedział, ochronienia mienia i tak dalej. 6 milionów złotych, tak na szybko sobie policzyłem, wrzucić na lokatę i ustanowić fundusz przy GOKS-ie, to mamy
Dobra, to.
No, dobra, dobra, dobra.
200 tysięcy, mamy 200 tysięcy rocznie, mamy 200 tysięcy rocznie i
Proszę wysłuchać, panie przewodniczący, niech radny powie.
Niech pan kończy.
nawet jak się zdarzy, że raz na 5 lat komuś strzeli, chałupa cała spłonie, to możemy mu odbudować od
Słychać mnie.
Nie możemy.
podstaw jeszcze lepiej jak było.
A jak straci życie?
O to chodzi, że nie możemy.
Ja mam jeszcze pytanie do
No to jest
A proszę
pana.
jedyny element.
Nie możemy.
a panie radny, a jak straci życie, to życie pan nie kupi.
To jest jedyny element. To jest jedyny element. To jest jedyny element.
Proszę sobie zobaczyć, jakie straty poniosła rafineria Trzebina, gdzie piorun uderzył w sprawną
Jak straci życie, życie pan nie kupi.
Panie
Instalację odgromową. Była komisja rządowa, która to liczyła, mierzyła i sprawdzała. Straty są na ponad 8 milionów złotych.
W niedzielę teraz Sławowie, co było
Sprawna instalacja. Można chronić obszary, no nie trzeba, jeśli Państwo chcecie.
I co, i spaliła się?
Przepisy nie wymagają od niskiej zabudowy żadnej instalacji odgromowej. Żadnej. Wymagają tylko i wyłącznie uziemienia, żeby mieć ten trzeci bolec uziemiający. Natomiast nie jest tak, że piorun uderza tylko i wyłącznie w najwyższe elementy. Przykładów jest tu bardzo dużo, chociażby most Poniatowskiego w Warszawie, który jest dużo niżej niż osiedle 30-lecia i rondo Waszyngtona, a oberwał piorunem. Jest bardzo dużo takich instalacji. Ratusz...
Panie Przewodniczący, wniosek był.
Ja mam pytanie do pana radnego, pana burmistrza, tak? Pan podał cel. Proszę mi podać, wnioskuje pan o realizację tej inwestycji za kwotę 6 milionów. Proszę mi podać podstawy prawne. W jaki sposób pan to zrobił?
To wybacz, ale ja nie muszę podstaw podawać, bo ja się na podstawach prawnych akurat nie znam.
No dobrze, ale wnioskuje pan, skoro pan wnioskuje o takie rzeczy, to proszę mi powiedzieć.
Ja widzę, że jest taka potrzeba. Oczywiście. Widzę, że jest taka potrzeba, bo są takie zachowania atmosferyczne.
To jest zbiorówka i można.
I żeby mieszkańcom właśnie w ten sposób pomóc. Były kiedyś wnioski, żeby ewentualnie budować instalacje. Państwo tłumaczyliście, że nie można na prywatnych posesjach instalować. W związku z tym wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom.
A my? Tak jest.
Dowiedzieliśmy się akurat od Pana, że są takie możliwości, żeby to robić w pasach drogowych, w przestrzeniach publicznych. W związku z tym będziemy to robić. Mieszkańcy oczekują na takie właśnie zabezpieczenie.
Ja wiem, gdzie są ośrodki, na przykład budynki użyteczności publicznej, tak, jak najbardziej.
Ale panie radny, panie wójcie, panie wójcie, nie zmuszamy.
I w tym momencie, nie wiem czy, słuchajcie, wy mnie zmuszacie w tej chwili do złamania prawa i ja nie wiem, gdybyście wiedzieli,
Panie wójcie, niech pan posłucha, my pana nie zmuszamy. Jakby pan mógłby mieć obawy i pan, i ja, i każdy z nas radnych, ale niech pan posłucha.
my ośrodki publiczne możemy zabezpieczyć.
Jakby to było na przykład dotyczyło pana domu, mojego i tutaj nas wszystkich, co tutaj siedzimy. Ale jeżeli to dotyczy wszystkich mieszkańców, więc jest to zaspokajanie ludzie, zbiorowość i tak dalej i wyczerpują się tutaj.
Zbiorowe zaspokojenie potrzeb to nie wiem.
Jeżeli to będzie uchwała niezgodna z prawem, to
Natomiast wie pan, niech pan posłucha, natomiast jak się będzie chciało zrobić na nie, to się znajdzie takiego prawnika, który napisze na nie.
wniosek będzie.
Chce pan takie, ja przyniosę dwie takie opinie na nie.
A to już pan tam raz wykazywał, że pan może.
A chce pan na tak, to przyniosę na tak. Bo tak to jest.
Ale w gminie Kamińsk chyba było, że
Ale moment. Jest 5 prawników i 7 zdań. Także moim zdaniem jest to zbiorowe zaspokajanie potrzeb mieszkańców. Nie ma żadnego narażenia na jakieś konsekwencje z tego.
Dobrze. Podejmiecie taką uchwałę?
Podejmiemy, oczywiście.
Proszę bardzo.
Nie ma sprawy. Proszę przygotować ten, podejmiemy uchwałę i nie ma sprawy.
Będzie uchwała.
No.
Będzie uchwała.
Otóż oczywiście musi to pan być świadomy tego, że będzie to metodą zamówienia publicznego i tak dalej, nie?
Ale jak najbardziej, oczywiście.
Może pan trafić na konkurencję, bo my nie możemy inaczej zrobić, znaczy my jako gmina, prawda, nie?
Oczywiście, jak najbardziej, oczywiście, ja sobie zdaję z tego sprawę.
No. Także no taki będzie rozpisany przetarg, pan się zgłosi, albo inna firma, może pan również przegrać, no. Także tu z góry uprzedzamy, jak będzie.
Procedura oczywiście tu zależy od Państwa, nie ode mnie. Ja tylko oferuję konkretne rozwiązania konkretnego producenta.
Natomiast za tą pomoc, nie wiem, czy pan tam jakieś honorarium pobiera, czy nie.
Nie.
To jeżeli nie, to ja panu w imieniu tutaj Rady Gminy i Urzędu Gminy i Wójta serdecznie dziękuję, bo jednak no, tutaj nam pan dużo pomógł, jeśli chodzi o te techniczne sprawy i w ogóle o cały zarys, pojęcie tego problemu. No, przykro mi, że nie mogę wyjąć pieniążków i panu zapłacić, ale tak to jest, nie?
<laughs> Nie, ale to wie pan, powiem Państwu tak, w Polsce niestety nowoczesne technologie trafiają na dużo barier, których niepotrzebnie tworzą Polacy, ponieważ one są zrobione, one działają na wszystkich kontynentach.
W kieszeni możesz swoim.
Nie ma takiego i na wśród w różnych warunkach klimatycznych. Bardzo wilgotnych, bardzo zimnych i bardzo gorących. W Polsce bardzo często jest tak, że się nie da czegoś tam zrobić. Natomiast te głowice to są jedyne na świecie, które są fizycznie poddawane wyładowaniom atmosferycznym.
Tak, ale to zamontowanie tej głowicy
Strzela się do chmur burzowych rakietami z drutem miedzianym, która ściąga pioruna i ten piorun uderza fizycznie w głowicę.
okazało się wyższą
Nie ma takiego drugiego produktu na świecie.
ściąga piorun do
Wszystkie pozostałe rozwiązania, na przykład chińskie, które są oczywiście, bo jest zasada, że jeżeli człowiek pomyśli o czymś, to Chińczycy już to zrobili.
co
Natomiast one są absolutnie niebadane i są raczej liczone i pilnowane, żeby zgadzały się z jakąś tam literą jakiejś tam normy.
Dziękuję uprzejmie.
Natomiast takich nie ma.
Przechodzimy do punktu numer...
Chwileczkę, wniosek był mój.
A, wniosek. Kto jest za... Czyli proszę powtórzyć, bo już zapomniałem.
Czy ja wnioskuję o to, byśmy zanim przystąpimy do tego, zasięgnęli opinii jakiegoś innego niezależnego podmiotu, bądź Politechniki, bądź kilku takich podmiotów. Może Urząd Gminy rozesłać list z formy zapytania. Myślimy o takiej takiej inwestycji, co szanowne gremium myśli na ten temat.
Ja to mój wniosek.
Ale każdy dostał materiał.
Tylko że to trzeba było złożyć już wcześniej, po pierwszym spotkaniu.
Dobra, ale dobrze, no i padł wniosek.
Ale to...
Kto jest za przyjęciem wniosku pana rzecznika? 3. Kto jest przeciwny? Reszta. Kto się wstrzymał? Jeden.
Nagrało się?
Więc wniosek nie został przyjęty. Trzymamy się wniosku, który został przyjęty, czyli...
Tak się składa i tak się składa.
Ale mój wniosek nie kolidował. Mój wniosek nie kolidował.
Ale no już, proszę pana, niech pan nie... No co my jesteśmy panu winni, że tak głosowanie, tak?
Już mogę sobie pójść.
Ale to próbuje pan powiedzieć, że kolidował. Ja mówię, że nie kolidował.
Ja powiedziałem, że kolidowałem.
Nie, bo próbuje pan powiedzieć, że już został przyjęty
Dziękuję.
Zamknięcie.
Punkt 15, przyjęcie protokołu.
Bywa, nie?
Nie, nie było. Z ostatniego posiedzenia, proszę bardzo, kto jest za przyjęciem?
Tak.
Dziękuję. Zamykam.
Jeszcze chwilę, jeszcze można jedno pytanie, to chciałem, mówię, bo nie było mnie przy pytaniach akurat ten. Kwestia planu przestrzennego, znaczy zagospodarowania wyrobiska, bo podjęta była uchwała o przystąpieniu do procedury. I w ramach tego też były kwestia tych spotkań odnośnie gipsu i tak dalej. Jakie są tego dalsze losy? O.
Jeżeli chodzi o procedurę planu, to możemy to powiedzieć. W tej chwili, ponieważ mieliśmy problem z mapami, procedura planistyczna robi się na mapach, najprościej jest to robić na mapach, które są dostępne w ośrodku, czyli w starostwie. Te mapy kupiliśmy w starostwie, natomiast po weryfikacji tych map przez urbanistów, urbaniści stwierdzili, że te mapy są absolutnie nieaktualne. I starostwo z takim trochę
Skąd ja to znam?
Oddaję.
rozbrajającym szczerością przyznało, że owszem, ale takie ma. W związku z tym zachodziło ryzyko, że tak wykonany plan na takich podkładach mapowych zostanie przez którąś z instytucji negatywnie zaopiniowany, więc nie ma sensu tak robić, ponieważ prawo dopuszcza, żeby takie opracowania planistyczne
Nasz wniosek jest, nasi radni się bo ja się nie Ale
Oj tam,
były robione również na mapach, które są w zasobach służb górniczych, bo one też mają swoje mapy.
nie oj tam.
Rzecznika wniosek
Wystąpiliśmy do PGE o przekazanie takich map i w tamtym tygodniu te mapy zostały nam przekazane. W związku z tym tak naprawdę dopiero teraz rozpocznie się procedura sporządzania projektu planu na wyrobisko.
Widzicie, że on ciąga co
No bo bez podkładu mapowego urbaniści nic nie byli w stanie zrobić.
A jeśli chodzi o to zbiorniki na gips, co było spotkanie, debata publiczna,
No to debata była związana z decyzją środowiskową, to trochę inna procedura.
no to właśnie, czy taka decyzja została wydana, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze decyzja nie jest wydana. No w sumie jest tak prawie, że materiał dowodowy zebrany. Teraz jeszcze jest taka mała, no, znaczy nie wiem, czy mała kwestia formalna do wyjaśnienia z regionalnym dyrektorem. To też jest związane z takim jakby kompletowaniem dokumentacji.
No a wielkość tych zbiorników?
Oj, tylko panie radny, ja tak z pamięci to wie pan nie... No jest dokumentacja, że przyjść po...
Ja wiem, ale my mieliśmy nad tym dyskutować.
Ale to wielkość jest już studium obwarowana. To z tego co pamiętam,
Nie jest, nie ma żadnej wielkości.
Nie, panie wójcie.
studium jest, nie? Słuchajcie, nie, jest tam około 20 milionów metrów sześciennych, z tego co się dokładnie orientuję.
Wielkości nie ma. Panie wójcie, niech pan nie mówi. Nie, nie ma. Panie wójcie, jak już weszliśmy w ten temat, bo niepotrzebnie dyskusję trzeba
No widzisz, no o to chodzi, o to chodzi.
Czy w mojej dokumentacji to jest
uruchamiać. Panie wójcie.
Jest około 20 milionów.
Niepotrzebnie dyskusję uruchamiać.
Ma być to podzielone na 4 kwatery.
Panie wójcie.
Protesty tu mieszkańców były, niektórzy po prostu chcą uczestniczyć jakby w wydaniu tej decyzji, być też tam stroną.
Myślę, że pan... No.
I są obwarowania takie na przykład, czyli jako po prostu mieszkańcy chcą, żeby odsunąć ten zbiornik. I z tego co wiem, mają być powstać poletka doświadczalne, co się będzie działo z tym gipsem tak naprawdę, bo na dzień dzisiejszy Żadna jakby, nie ma w Polsce podstaw takich, żeby wojewódzki dyrektor ochrony środowiska miał podstawę jakąś taką do wydania takiej decyzji środowiskowej, jeżeli chodzi o obwarowania i składowanie gipsu. Nie ma po prostu wytycznych. Mają nawet tutaj przedstawiciele z elektrowni robić poletkę doświadczalne, co się będzie działo z tym gipsem. Bo wszędzie on składowany jest praktycznie bez zbiorników, tylko normalnie jest na pryzmach. I tak większość to stosuje. I na Zachodzie jest stosowana taka metoda, bo on się po prostu nie pyli, nie potrzeba go zraszać, bo nie ma takiej potrzeby. Takie poletka mają doświadczalne być. Dyrekcja nam zapewnia, że odsunie się co najmniej może to o tą czwartą kwaterę, bo zaczną od strony Rogowca, czyli ta czwarta kwatera może być w ogóle u nas nieuwzględniana.
I może to zablokować skutecznie. Tu ma jakieś tu są dwie działki, bo tu jeszcze się stykają nasze działki, nie?
Mają podwyższyć nam ochronę z tego zwału, znaczy
Z ich. Nie wiem, nasze działki do tych gór.
Wału ziemnego, to
Ale styka się z
wału ziemny
było
kopalniami
taki mają
wytrzymane spotkanie,
działką?
zrobiony, plus do tego
tak?
No ich działka jest cała, styka się, no i tu może skutecznie zablokować.
jeszcze odpowiednia zanośliwość. Hałas tam, no nie wiem, czy będzie następował, bo tam będzie pracował po prostu na zasadzie wysypu z wywrotki i spychacz, który będzie to rozpychał.
Tu jest działka zamiast tu są działki, tu są teraz nasze kopalnie, nie?
Ale czy oni dojdą w tym momencie tym czwartą kwaterą do nas, bo mówi się o tym, że ona chyba nie będzie potrzebnej w ogóle.
Działki. I te działki się przestykają, ale żeby tutaj napisać bez planu, że tu można gips składować, to to wtedy
No tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Ale jeszcze z tą decyzją na pewno nie wydamy tej decyzji środowiskowej, jeżeli tych obwarowań w zapisie nie będzie.
Jak nie ma planu, podłóż żeby
A kwestia tego wniosku Rady odnośnie ogłoszenia konkursu na to właśnie zagospodarowanie, skoro w tej chwili już przystępujemy do planu przestrzennego. Wniosek był złożony w marcu. Myślę, że jeżeli w tej chwili przystępujemy do całych procedur, to jest
Jakie działo? Przeszkodu czy...
Tu można te działki się stykają z
to jak najbardziej
To
kopalniami.
wskazane.
był taki wniosek, coś jak konkurs na nazwę Solparku, coś takiego. Jakąś...
Znaczy mówię, no mówię, są jakieś koncepcje.
Nasze kopalnie, tu.
Nawet pokazało to w tej chwili życie, że zrobienie toru do jazdy crossowej na tym terenie
I tu są Jeżeli nasze się nie dość, że
być może byłoby atrakcyjne i uatrakcyjniło ten skok, co pokazały zawody enduro.
to też na tej jeżeli nie ma planu, a planu nie ma.
Ja nie chcę tutaj podejmować takiej dyskusji. Teren jest dzisiaj własnością praktycznie PGE i oni mają koncepcję zagospodarowania. Idą zgodnie tam z uwarunkowaniami, które im tam narzucono. Z tego co widać, to pokazują wszędzie w telewizji, co oni tutaj zagospodarują, tak? Jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, to nie wiem. Zresztą pan był też uczestnikiem forum, pan widział, co się dzieje w ogóle po takich wyrobiskach.
I myślę, że no nie wiem, takie ogłoszenie konkursu, no nie wiem, plastycznego w szkołach, nie wiem, czy ma to jakieś przełożenie, to tylko tyle, że po prostu my zobaczymy, że ktoś opracował tam, wymyślił, tak?
Znaczy, być może, znaczy ja mówię, znaczy ja nie mówię, żeby narzucać, natomiast są pewne rzeczy, które nie, znaczy, które można zrobić, nie kolidują, które nie będą kolidować jak gdyby z głównymi założeniami.
Czy możemy narzucić im...
Wiadomo, że ten kop trzeba wypłycić, trzeba zrobić pewne zabezpieczenia i tak dalej. Natomiast można w trakcie usypywania zrobić jakieś ścieżki, jakieś miejsca takie właśnie na te. Ale panie wójcie, w tej chwili pan mówi co innego niż mówił pan w wywiadzie, bo stwierdził pan w wywiadzie, że kopalnia się występowała i myśmy nie chcieli się wziąć, a teraz pan mówi, że i tak to nie możemy nic z tym zrobić.
Ale to już jest po czasie, panie radny, po czasie.
Gdzie on jest po czasie? Co pan mówi?
To nie jest po czasie.
Praktycznie wypłycanie już trwa, a to, co pan mówi o zagospodarowaniu, to tego zwałowiska wewnętrznego, które już istnieje. Ono już istnieje. Zwałowisko wewnętrzne istnieje, a tu już się praktycznie zaczyna zbiornik, za zbiornikiem gipsu zacznie się jezioro. I ja to nie mogę w jakiś sposób ingerować po prostu, jak oni mają jezioro zrobić, bo to będą specjaliści.
Ale w planie nie można tego przecież.
Nikt się nawet nie wie, jak zachowa się wyrobisko po 50 latach, a co dopiero...
A panie wójcie, to ja zadam pytanie takie inne. A dlaczego oni to nazwali zbiorniki, a nie magazyny, a nie zbiorniki? Wie pan?
Nie wiem, no pan tam bliżej ma przecież, tak?
Ja nie, no, ja się tylko pytam, bo ja nie wiem, no.
No ale tam bliżej jesteś.
Magazyn to z magazynu później można wyciągnąć.
Magazyn,
Proszę?
Z magazynu możesz wyciągnąć.
dlatego że to nie jest odpad, dlatego że to nie jest odpad, a jest to produkt, znaczy materiał, który można uzyskać później.
Nie, ja panu powiem. Ja panu powiem. Nie, ja panu powiem. Ale ja panu powiem, panie wójcie, to ja panu powiem.
Da pan skończyć? To pan się zapytał, czy ja wiem, to teraz chciałbym panu odpowiedzieć.
Dobrze. No, nie pan mówi.
W miarę na tyle, co ja wiem, bo może pan ma inne wiadomości. Ja mam takie wiadomości, dlatego że magazyn, bo to nie jest produkt uboczny, tak? Tylko to jest po prostu produkt, który będzie wykorzystany później do produkcji.
Nie. Ja panu powiem.
No jak nie? No jest gips wykorzystany. Panie Przewodniczący, czy gips jest wykorzystany do produkcji, czy nie jest?
Ale nie, mi pan, no pan ja... Pan mi odpowiedział, więc ja panu teraz powiem, jaka jest prawda, całkowita, kompletna, niech pan sobie wejdzie do internetu, bo ja to wyczytałem w internecie. Proszę pana, prawda jest taka, że jeżeli byłby zbiornik, to musi być plan przestrzennego zagospodarowania. A jeżeli jest magazyn, to nie musi być planu przestrzennego zagospodarowania. Rozumie pan? Tylko że, niech pan posłucha, magazyn to ma pojemność 1000 metrów, a zbiornik to ma 1 000 000 metrów. I w naszym przypadku jest 1 000 000 metrów. Ja dalej więcej nic nie mówię. A pan, panie radny Misiak, niech się nie unosi za dużo.
Jakie milion?
Spokojnie.
Panie Przewodniczący, co pan mówi, jakie milion? Tutaj pojemność tego zbiornika ma 20 milionów i pan tu po prostu, może pan gdzieś tam wyczytał, tylko nie wiem, gdzie pan wyczytał.
Ale ja mówię przykładowo. Ale panie wójcie, ja mówię... Nie, ja mówię tylko przykładowo, to się tym różni. Ale co my tutaj podejmiemy, no to jest nie wie pan, no.
A dlatego nie...
Decyzja musi być wydana, dlatego...
Bez planu nie podbudują zbiorników.
Dobrze, ale na dzień obecny, dzisiaj, gdzie po prostu procedury poszły, w studium to się umieściła, że nie ma planu przestrzennego zagospodarowania, niestety decyzję na budowę środowiskową muszą dostać. I chce pan to prawnie sprawdzić?
Ale ja nie chcę nic, proszę pana, bo to jest nie nasza działka, nie?
To proszę sprawdzić. Jeżeli nie ma planu nieobowiązującego, tak?
Panie wójcie, ale potrzebne nam te zbiorniki tutaj?
Ale to co pan się obudził teraz, panie radny?
Nie, nie, ja się nie obudziłem.
Przecież negocjowała Rada Gminy zbiorniki gipsu.
Przecież to kiedy planowaliście?
Zbiorniki, panowie, czy wy
Tylko jakiej wielkości?
Zbiorniki tutaj?
rozumiecie, wy dwaj panowie naprzeciw, czy wy rozumiecie, co to jest planowanie, a co to jest studium? Studium to jest opisówka i tylko w studium było zapisane. Nie ma żadnego planu odnośnie zbiorników.
Panie Marcinie, może pan wytłumaczy?
Ale mogło też nie być studium.
Rozumie pan, o co chodzi?
Bo, panie przewodniczący,
No, może, ale jest.
A no żeście się zgodzili.
można...
Bo my nie za... Bo proszę pana, każdy zdrowy człowiek przy zdrowych zmysłach nie zatrzyma elektrowni ani kopalni. Tylko trzeba to zrobić tak, jak sobie żądamy. I tu cała jest rozgrywka, proszę pana. Ale niech pan nie mówi, że jest zaplanowane coś, bo nie jest.
No to było, miało być zrobione tak, że w zamian za zbiorniki miała być droga. A wyście puścili zbiorniki bez niczego. I takie są efekty waszego postępowania.
No widzisz, no co puścił, no człowieku, czy ty nie rozumiesz, no.
Jest nie droga za zbiorniki, człowieku.
Tak było, no tak było.
O czym ty mówisz?
No.
O czym ty mówisz?
Dopuściliście zbiorniki w studium.
Ale gdzie puściliśmy?
W
Pokaż, pokaż, pokaż.
studium puściliście, tak.
Nie, studium nic nie ma narysowane, że zbiornik ma
No panie
Jak nie ma?
być tu, tu, tu.
przewodniczący, no.
Jak nie ma studium, jak studium jest?
Proszę przynieść mapy.
Proszę pana, studium to jest całe to. Naprawdę, no ja nie wiem, no.
A w studium droga była, a odlesiona działka pana Misiaka w studium jest?
A projekt, a plan, ale proszę pana, studium to jest część opisowa, niech się pan nie spiera, niech pan się doczyta najpierw.
Jest.
No, najpierw. Bo się pan spiera głupio i głupio się pan uśmiecha jeszcze, no. Nie ma pan pojęcia, a pan się spiera. Studium to jest część opisowa, nie ma żadnych projektów, jest zielona plama i tu się przewiduje budowę jakąś tam zbiorników, ale nie jest podane są ani rzędne, ani wysokości żadne, ani miejsce, ani pojemność, ani nic.
Właśnie przepraszam, bo dobrze.
Więc nic nikomu nie wydano żadnego pozwolenia. Niech pan raz przyjmie to do wiadomości.
Ale jeżeli jest nie obowiązującego planu, to nie było planu, nie było.
Pozwoleniem, żeby to otrzymać jakiekolwiek, musi być w planie. I pan doskonale wie, bo tutaj jest, przechodziliśmy niejedną tutaj taką sprawę, między innymi przed chwilą rozmawialiśmy.